Jest radośnie, choć to nie jest przedwiośnie. Pierwszy raz jestem szczęśliwy, od kiedy szedłem na szczyt. Koniec kryzysu, nie mam nawet jednego rysu. Jest tak rajsko, że nie potrzebuję hajsu. Dzięki ci, Mateusz, że we mnie nie zwątpiłeś, ale za to we mnie wierzyłeś. Los się odmienił. Mm, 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 mm. Los się odmienił. Mm, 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 mm. Los się odmienił, los się odmienił. Los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił. Mm, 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 mm. Bo całe tak mi fajnie i idę na szczyt, to wcale nie idzie na odczyt. Dzięki wam, ludzie! Toż to jest kłamstwo, bo całe pieniądze idą na carstwo. Przebudza się lew, który jest królem, to jest mój kot, dostaje ode mnie gluten. Los się odmienił, los się odmienił. Los się odmienił, los się odmienił. Los się odmienił, los się odmienił. Mm, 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 mm. Los się odmienił, los się odmienił. Mm, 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 mm. Super z historii i słaby z matmy. Moja rodzina ma półtorej hektara. Szlacheckie pochodzenie, bohaterscy przodkowie. Paru szpiegów i jeden poseł. Jestem ważny. I to jest przebudzenie. Już nie seplenie. Mm. Los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił. Mm, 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 mm. Los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił. Mm, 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 mm. Los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił, los się odmienił. Mm, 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 mm.
Wojny nie ma, ale nadal jest kurz. Chodzimy do szkoły, a tam nienawiści wór. Ale się przyzwyczaiłem i tworzę historię. I przy okazji zapraszam na koncert. Los się odmienił, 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 los się o.